Biotyna. Jest to związek organiczny występujący naturalnie w tkankach zwierzęcych i roślinnych. Potocznie nazywana jest też witaminą H lub witaminą B siedem. Bierze udział w wielu reakcjach biochemicznych w organizmie i znajdziemy ją w wątróbce, w żółtkach jaj, w mące ryżowej, sojowej i pełnoziarnistej. Należy pamiętać, że jakiekolwiek gotowanie lub przetwarzanie żywności może prowadzić do rozpadu całkowitego lub częściowego tej witaminy. Biotyna jest witaminą, bez której nasz organizm nie funkcjonowałby poprawnie. Ma ścisły związek z budową włosów, skóry i paznokci. Nie tylko wpływa na wygląd naszej skóry, ale bierze też udział w procesie krzepnięcia krwi oraz procesie tworzenia kwasów tłuszczowych. Wpływa na prawidłowe funkcjonowanie naszego układu nerwowego, wspiera pracę tarczycy oraz produkcję glukozy. O niedoborach biotyny mogą świadczyć podrażnienia, przesuszenie, widoczne stany zapalne skóry lub spojówek. Mogą pojawić się też takie symptomy jak wypadanie włosów, przetłuszczanie się skóry, łamliwość paznokci, rozdrażnienie czy senność. Biotyna polecana jest osobom z wymienionymi dolegliwościami, polecana jest też osobom chcącym zachować zdrową i szczupłą sylwetkę oraz może być pomocna cukrzykom, ponieważ obniża poziom glukozy we krwi. Dzienna dawka zazwyczaj wynosi od trzydziestu do stu mikrogramów na dobę. Zaleca się jednak w celu wzmocnienia włosów i paznokci stosowanie do jednego miligrama dziennie. Trzeba też pamiętać, że przyswajalność witamin jest mocno ograniczona, więc aby z niej skorzystać, należy przyjąć odpowiednio większą dawkę witaminy. Ciekawostką jest też, że witamina H może mieć wpływ na odczuwanie bólu, wrażliwość czuciową oraz że poprawia nasze samopoczucie. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, odwiedzania profilu na Instagramie i Facebooku.